Kochani, zwracamy się do Was jako zespół Misericordia z prośbą o pomoc dla naszego przyjaciela Waldka, który walczy z ostrą białaczką szpikową. Waldek jest jedynym dzieckiem Jana, lidera naszego zespołu. Jest młodym, dwudziestosiedmioletnim mężczyzną, silnym i wyjątkowym. Chcemy Was prosić o wsparcie finansowe leczenia Waldka. Białaczka, z którą się zmaga, nie odpuszcza i szansą dla naszego kolegi jest terapia w U S A, która daje nadzieję na powrót do zdrowia. Jednak jest to koszt dwóch i pół miliona złotych. Każde moje i Twoje tak czyni zebranie tej ogromnej kwoty możliwym. Poniżej znajdziecie numer konta i numer es em es-a, za pomocą których możecie ofiarować swój dar. Gorąco Wam dziękujemy za otwarte serca w imieniu Waldka. Niech Wam Bóg błogosławi.
Jeden Pan, jeden Bóg, prawdziwy Król, jeden Pan, jeden Bóg, prawdziwy Król, jeden Pan, jeden Bóg, prawdziwy Król, jeden Pan, jeden Bóg, prawdziwy Król. Jeden jest tylko Pan, tutaj jest Jego dom. Klęknijcie wszyscy, którzy tu wchodzicie, i razem chwalmy Go. Miejsce to wybrał Pan, aby wysłuchać nas. Śpiewajcie wszyscy, słudzy Jego, Bogu oddajmy cześć. Jeden Pan, jeden Bóg, prawdziwy Król, jeden Pan, jeden Bóg, prawdziwy Król, jeden Pan, jeden Bóg, prawdziwy Król, jeden Pan, jeden Bóg, prawdziwy Król.